Siemano, siemano, TV Mexicano, witam was serdecznie. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj, żeby już tak <laughs> nie mulić o szkole i tak dalej, ktoś kiedyś mnie prosił, pytał się, nawet nie w sumie nie jedna osoba, kilka nawet, żebym opowiedział trochę o swoich wspomnieniach z wojska. Stąd ta chusta tutaj z tyłu za plecami. Pingwina, jakby nie było, bo byłem pingwinem, ze względu na to, że mój pobór odbył się w styczniu 2016, fu, kurwa, 1996. Patrzcie, jak ja chciałem się odmłodzić teraz. Ale zdarzają się pomyłki. Więc postaram się wam opowiedzieć mniej więcej. Być może będzie to w kilku odcinkach, może się będzie niektórym podobało, może niektórzy będą mieli porównywania ze swoich jednostek. Ja opowiem, jak to było w moim przypadku. Myślę, że o szkółce zbytnio dużo nie będę opowiadał, może w innym odcinku. Dzisiaj chciałem się skupić na temacie fali. Fali w jednostce wojskowej, bo falę takową przeszedłem. Słuchajcie, gdybym nie przeszedł fali, to nie mógłbym wyjść z tą chustą. Takie zasady panowały w moich czasach, jak byłem w jednostce wojskowej, <clears throat> na jednostce liniowej, gdzie służyłem w Orzyszu przez 12 miesięcy, bo pierwsze 3 miesiące spędziłem w Brzegu nad Odrą. To były miesiące szkolenia, również unitarka, natomiast tą główną służbę na jednostce liniowej no, spędziłem w Orzyszu, na trzeciej kompanii saperów. Pewnie niektórzy może oglądają, pozdrawiam serdecznie, żyję! Więc chciałem opowiedzieć wam, wiecie, o jak to wyglądało w moim przypadku, jak wyglądały sprawy dotyczące fali. To mam nadzieję, że nie będzie długi wywód. Postaram się to powiedzieć w skrócie i powiem wam, jak to wyglądało, bo później ludzie, którzy służyli, prawdopodobnie już nie mieli styczności z taką falą, bo teoretycznie no, można powiedzieć, że fala była likwidowana już podczas mojej służby w niektórych jednostkach. Jak spotykałem żołnierzy, którzy służyli w innych jednostkach, już nie pamiętam których, to twierdzili, że tam nie ma fali, tam jest ład i porządek, natomiast no, <clears throat> mój los padł do Orzysza. Może od tego zaczniemy. Trafiłem do Orzysza po 3-miesięcznej unitarce, szkoleniu, gdzie wszystko było pięknie, ładnie i regulaminowo. Kiedy wyjeżdżałem z Brzegu, słuchajcie, pamiętam, że zdaje się kaprale albo nawet sam chorąży powiedział nam na zbiórce czy coś, że no chłopaki, słuchajcie, jedziecie na jednostki liniowe, nie martwcie się, tam będzie trochę inaczej.
Nikt nie wiedział, co to znaczy te słowo inaczej, no bo każdy był przygotowany do tego wszystko pod względem regulaminu i tak dalej, cisza, spokój, szkolenia, chodzenie na zajęcia i tak dalej, to było na unitarce, no ale co ma być inaczej na tej jednostce liniowej? No i bardzo szybko się, słuchajcie, dowiedziałem, co to jest te inaczej. Tak zwane inaczej. Wyszło tak, że przyjechałem na jednostkę, do jednostki wojskowej w Orzyszu bodajże w poniedziałek. Akurat były ćwiczenia, no musiałem się zameldować do sztabu, prawda? Wszedłem do sztabu, zobaczyli, gdzie dostałem, jak to się mówi, przydział. Była to trzecia kompania saperów. No. I pierwsze, co powiedział mi pisarz, słuchajcie, który notabene gdzieś był okolic Białegostoku, bo bodajże nawet, to był pisarz sztabowy. No, powiedział jedno zdanie powiedział. Nie chcę cię martwić, ale trafiłeś do najgorszego burdelu, jaki panuje w tym całym gównie. No dobra, ja wyluzowany, myślę, no dobra, no trafiłem, to trafiłem. No dalej nie wiedziałem, o co chodzi, słuchajcie, no bo co może wiedzieć chłopaczek, który raptem 3 miesiące przesiedział w wojsku, praktycznie pod ochronką, można powiedzieć, no. Więc skierowali mnie na kompanię, oczywiście, wszystko i tak dalej. Wchodzę na kompanię, widzę kupę żołnierzy siedzących na korytarzu, bo tak się wtedy robiło. Wszyscy siedzieli na korytarzu w rzędzie, pod ścianą, w stronę ściany odwróceni, każdy czyścił swoją broń. W ten sposób tak się odbywało wtedy czyszczenie broni. Akurat na taki moment trafiłem i usłyszałem takie słowa z ust jednego z żołnierzy. Wchodzę na kompanię, słuchajcie, i słyszę taki tekst. Spojrzenie takiego gościa, no nie chcę go obrażać, ale trolla takiego, taki mały troll, <laughs> zaśmiał się i mówi tak: patrzcie, patrzcie, świeże mięso wchodzi. <laughs> Poważnie wam mówię, tak to usłyszałem, to mówię, ja, dla mnie to był szok, słuchajcie, nie? No dobra, ale no świeże mięso, świeże mięso, dobra. Kij, mija wieczór, nadchodzi noc i zaczynają się pierwsze wezwania do pokoju. Ja miałem trochę przesrane, bo nas młodych żołnierzy, czyli tak zwanych kotów, było tylko chyba 5 albo 6, z czego jeden psychicznie nie wytrzymał, musieli go przenieść do innej jednostki. Dlaczego psychicznie nie wytrzymał? No, <laughs> wierzcie mi, nie było lekko. Natomiast chyba nam się zostało chyba ogólnie 5, a mieliśmy dziadków, tak zwanych dziadków, czyli żołnierzy, którzy tak jakby byli najwyżsi rangą na fali. Bo fala to są porządki, które ustalają żołnierze między sobą. Nie wpieprzają się w to w kaprale, tylko zwykli żołnierze. Nie wpieprzają się to ani dowódcy kompanii, ani nikt. To są prawa ustalone między zwykłymi żołnierzami szeregowymi, starszymi szeregowymi. Tam wtedy stopień ani ranga się nie liczy. Czy masz belę, czy masz nie. Jak jesteś kot, to jesteś kot, czyli najmłodszy poborem. W danym przypadku ja też byłem najmłodszy poborem. No i właśnie zaczął dzwonić telefon. Słuchajcie, po raz kolejny dzwoni telefon podczas nagrywania. Dlatego nie odbieram. No więc słuchajcie, no była noc. Wezwany zostałem do jednego z pokoi, pierwszego z pokoi. Tam był taki gość, który miał ksywek fryzjer. A on pierwszy się mnie zapytał, no, falowo czy regulaminowo? Ja tak naprawdę nie wiedziałem, o co chodzi dokładnie, co falowo, co regulaminowo. Nikt mi tego nie wytłumaczył. No ja mówię, obojętnie, no obojętnie, no co? No mówi falowo czy regulaminowo? No ja mówię, no coś tam słyszałem o tej fali. No mówię, no dobra, falowo. No to opad, opad, no co znaczy opad, opad, no kurde. Naprawdę mówię wam szczerze, że można się zestresować, bo nie wiadomo, o co kaman. No opad, opad i 50. No co to opad? No opad, czyli na glebę, na ręce i 50 pompujesz. Mówię przykład, bo mogłoby to być 30, nie pamiętam już, nie? Słuchajcie, naprawdę nie pamiętam, bo to odległe czasy były. No dobra, opad 30. Mówi, idź popytaj Wicków, bo są też Wicki. Na najwyższym pułapie stały dziady, czyli najstarszy pobór. Potem były Wicki, potem nie pamiętam już co, i potem na samym końcu koty, czyli 4 pobory. Masz iść popytać się Wicków, kto dzwoni do ciebie w tej chwili. I słuchajcie, no dobra, poszedłem się pytać Wicków i powiedzieli, masz nauczyć się wierszyk do meldowania się do drzwi. Dobra, jaki wierszyk, o co chodzi i tak dalej. Słuchajcie, wiecie, że ja ten wierszyk pamiętam do dziś. Ja go uczyłem się w 96. Ja nie pamiętam wierszyków, które wykuwałem w szkole czasami, jak było. A ten wierszyk pamiętam do końca i brzmiał on tak przy meldowaniu się. Zaraz wam opowiem, co znaczy meldowanie się. Przy meldowaniu się on brzmiał tak. Jak od szarobury z kitą zadartą do góry, stojący na szczycie Pałacu Kultury, melduje się na rozkaz. Tak to brzmiało, mniej więcej. Chyba się nie pomyliłem. Tak było w przypadku właśnie w Orzyszu, na mojej kompanii. A same meldowanie się odbywało się tak, że przychodziło się pod drzwi zamknięte. Na korytarzu u nas był akurat, zamieszkały tylko jeden dolny korytarz, właśnie jednostki wojskowe i budynki w wojskach mają to do siebie, że korytarze są długie, nie wiem, jak wąż. I są drzwi po jednej, po drugiej stronie, drzwi, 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 oczywiście tam mieszkają wszyscy żołnierze, cała kupa żołnierzy. I ci starsi rangą, ci trochę niżsi i ci najniżsi, najniżsi, czyli koty, w tym przypadku ja.
No dobra, meldowanie się polegało na tym, że słuchajcie, drapało się w drzwi jak kot. Oczywiście drapało się. Trzeba było tak drapać w drzwi, żeby dziady, czyli najwyższy pobór, no dziady, moje dziadki tak zwane, usłyszeli. Wtedy słyszałem słowo wlaz. Łaskawie, jakie zaproszenie. Cud natury, zaprosili mnie do środka. Więc się wchodziło, odwalało się ten wierszyk i zazwyczaj albo padało pytanie, ile tam dziadkowi do końca zostało, albo też zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi z tą cyfrą. Generalnie pytało się o cyfrę, dziadkowie pytali młodego o cyfrę. Cyfra to jest tyle dni, ile zostało dziadkowi do wyjścia do cywila, do wyjścia z jednostki do cywila. Zawsze trzeba było znać tą cyfrę, trzeba znać było ją na pamięć, czy cię budzili w nocy, czy nie, cyfrę musiałeś zawsze znać, nie można było się pomylić, bo automatycznie byłeś pompowany i musiałeś wypompować tą cyfrę lub miałeś inną karę dowolną. No więc słuchajcie, zazwyczaj w pokoju albo było odwalenie wierszyka i mieli dobry humor, to wypuszczali, można było, dobra, idź i melduj się do następnego pokoju. W naszym przypadku u nas młodych mieliśmy trochę przesrane, bo nas było kilku, a mieliśmy <laughs> bardzo dużo dziadów i praktycznie w każdym pokoju mieszkali dziady. Więc do każdego pokoju trzeba było się meldować, bez względu na to, czy mieszkał tam jeden dziad, czy dwóch, czy zajmowali to cały pokój. W każdym pokoju trzeba było się meldować i w każdym pokoju oczywiście dziadek miał prawo albo cię spompować, jak chciał, czyli musiałeś odpompować dowolną ilość pompek. Oby tylko nie z kasownikiem. Kasownik to wtedy cyfrę do dziadków, czyli na przykład mieli 100 dni do wyjścia, więc trzeba było przepompować 100 pompek w jedną stronę, a kasownik, czyli 100 pompek z powrotem.